Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do zatrzymania się nad Słowem Bożym przeznaczonym na niedzielę z Ewangelii Świętego Jana, rozdział czternasty, od wersetów piętnastego do dwudziestego pierwszego. Czytamy w Ewangelii, że Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Warunkiem miłowania Jezusa jest zachowanie wszystkich Bożych praw, wszystkich przykazań, ale i prawa naturalnego ustanowionego przez Boga. To jest jakaś jedna z podstawowych prawd i warunków potwierdzających, że prawdziwie słuchamy Boga, miłujemy Go, ufamy Mu i wypełniamy Jego wolę, bo w Jego woli jest dobro najwyższe człowieka. W woli Boga jest najwyższe dobro człowieka. To też jeszcze raz przytaczam te słowa. Pan Jezus mówi: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. To znaczy, jeśli mnie miłujecie, to mi ufacie. To znaczy, że wierzycie w moje słowa i we mnie. I jesteście przekonani o prawdzie, która ode mnie przychodzi do was jako źródło i fundament nowego życia. I zapewnia Pan Jezus o swojej miłości: nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Nie zostawia nas Jezus, odchodząc do nieba. Pozostaje z nami, choć w sposób niewidzialny już, ale realnie i substancjalnie obecny w Kościele. I tak w Słowie Bożym, Słowo Boże jest żywą obecnością Pana Jezusa. To On w nim do nas przychodzi, On do, do nas przez to Słowo przemawia, On daje nam tę mądrość, to, no, to nowe życie, miłość. Mówi Pan Jezus: przyjdę do was i będę z wami, czyli Kościół żyje żywą obecnością Jezusa Chrystusa. Dlatego z naszej strony ma być odpowiedź na tę żywą miłość i obecność Pana Jezusa. Nasza miłość, nasza obecność przy Jezusie Chrystusie we wspólnocie Kościoła. Dlatego Kościół w każdą niedzielę szczególnie gromadzi się na Eucharystii, aby spotkać się ze swoim Panem, wspólnie się modlić, słuchać Słowa Bożego, karmić się Jego Słowem, a jednocześnie karmić się Jego ciałem.
By stąd zabrać tę miłość i mądrość w nasze codzienne życie. By tam w tym świecie być uczniami Jezusa, być świadkami. I to odważnymi świadkami. Jeśli chcemy być odważnymi, to musimy się spotykać z naszym Panem, by wpatrywać się w Niego i od Niego się uczyć takiej dojrzałej mądrości. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich też nam ukazuje postawę Filipa, jednego z uczniów Pana Jezusa. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z donośnym krzykiem duchy nieczyste, wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka zaś radość zapanowała w tym mieście. Filip z odwagą, przekonaniem, męstwem, w mocy Ducha Bożego głosił Słowo Boże. A ludzie z wiarą przyjmowali to Słowo, bo widzieli, że jest to Słowo autentyczne. Jest to Słowo, które przynosi nadzieję, przynosi radość, odpowiedź na pytania, umacnia wiarę. Dzisiaj nam właśnie takiej postawy trzeba, takiej ludzi, którzy głęboko żyją w przyjaźni z Jezusem i którzy Jezusa głoszą świadectwem swojego życia, swojej wiary, swojej miłości. Tego nam potrzeba. Podobnie i święty Piotr zachęca swoich wyznawców, no i nas dzisiaj też. Mówi tak: Pana Chrystusa uznajcie w sercach waszych za świętego i bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest. Wielką niesiemy nadzieję w sercu. Jest nią żywa osoba Jezusa Chrystusa i to wszystko, co wiąże się z Jezusem. Życie i szczęście po tamtej stronie śmierci. Mamy mieć Jezusa w sercu i o tę więź z Jezusem zabiegać, dlatego każdy z nas ma świadomość, że jest grzesznikiem. Stąd idziemy często do spowiedzi, szczerze wyznając swoje grzechy, które nas od Niego w jakiś sposób oddalają, a i od Kościoła oddalają, a właśnie na nowo mamy poprzez sakrament pokuty możliwość wkraczania w tę żywą przyjaźń z Panem Jezusem i być głęboko związani z Kościołem, wspólnotą. I dalej mówi święty Piotr: a z łagodnością i bojaźnią Bożą zachowujcie czyste sumienie, ażeby ci, którzy oczerniają wasze dobre postępowanie w Chrystusie, doznali zawstydzenia właśnie przez to, co wam oszczerczo zarzucają. Lepiej bowiem, jeżeli taka wola Boża, cierpieć czyniąc dobrze, aniżeli źle czyniąc.
To jest właśnie odpowiedź. Być odważnymi w tym dawaniu świadectwa, nawet gdy będziemy nierozumiani przez świat lub oskarżani, posądzani lub obrzucani jakimiś nieprawdziwymi stwierdzeniami. Być przekonani i być kryształowymi w tym dawaniu świadectwa o Jezusie Chrystusie. To jest najlepszy argument i to jest odpowiedź, która nawet i tym właśnie wątpiącym czy niewierzącym może pomóc odnaleźć drogę do Chrystusa, do Kościoła pod wpływem naszego świadectwa. I to jest nasze zadanie. Żyć Ewangelią dosłownie i o tej Ewangelii, czyli o Jezusie dawać świadectwo. Bo to jest droga do zbawienia, ale i ta droga może innym pomóc odnaleźć Jezusa i nadzieję zbawienia. Pozdrawiam wszystkich. Szczęść Boże, zapraszam na Eucharystię.